Hada Gada. Cześć, z tej strony Hada. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat rozwoju osobistego i wiary w siebie. Te dwa elementy uważam, że są mega istotne ze względu na to, że jak nie masz wiary w siebie, no to też twój rozwój osobisty raczej albo stoi w miejscu, albo się cofa. A jak to się zawsze mówi, że stojąc w miejscu raczej się cofasz. Więc myślę, że te dwa elementy są nieodzowne i muszą ze sobą współgrać. Wiara w siebie. Na pewno spotkałeś się nieraz w życiu, w twoim życiu, albo raczej doświadczyłeś tego na własnej skórze, że wiara w swoje możliwości czasem cię może przytłaczać. Że nie masz szans na przykład na to, żebyś rozwinął skrzydła, czy też po prostu patrzysz na ten świat i mówisz, że nie dasz rady. W każdym razie uważam, że bez wiary w siebie człowiek nie jest w stanie nic zrobić. No oprócz takich codziennych rzeczy, tam ugotować coś na obiad i tak dalej. To jest normalna sprawa, uważam. Bardziej mi chodzi pod kątem takim, żeby coś w życiu osiągnąć, żeby czuć się spełnionym. Więc myślę, że warto in-, inwestować w siebie, w swój rozwój i pchać siebie jakby, albo raczej stawiać siebie na pierwszym miejscu, pomimo tego, że nie wierzysz w sto procent w siebie, że to ci się uda, że coś osiągniesz. Ja też tak mam i to jest zrozumiałe. Też doświadczam, y, momentów takich, że czasem nie chce mi się po prostu nic, albo myślę, że świat jest przeznaczony dla innych osób, a nie dla mnie. No oczywiście już to błędne myślenie już daleko gdzieś poszło w zapomnienie. Myślę, że raczej jestem pewny, że kiedy tutaj sobie pewne rzeczy wmówisz i w końcu one dotrą do ciebie, to dojdziesz do wniosku, że jednak pewne rzeczy są możliwe. Ja kiedyś pamiętam, jak w latach dziewięćdziesiątych interesowałem się, do dzisiaj się interesuję, hip-hopem i miałem taką sytuację, że miałem swoich jakby ulubieńców w rapie. No i okazało się, że któregoś pięknego dnia, minęło oczywiście tam powiedzmy dziesięć lat od tego zdarzenia, no to zobaczyłem, że jest wszystko możliwe. Spotkanie się z tymi osobami, przybicie piątki, porozmawianie, czyli po prostu to, co wydawało się tobie wcześniej niemożliwe, nie do osiągnięcia, okazało się, że jest na wyciągnięcie ręki. I patrząc na to, wcale nie było to takie trudne, jak to się wydaje. Oczywiście, kiedy jesteśmy młodsi, to pewne rzeczy mogą nam się wydawać trochę, no, jakby z marzenia z innej, z innej planety, o. Że jest to nieosiągalne, że tylko dostępne dla wyjątkowych ludzi i, i tak dalej. Ale to przecież jesteś ty, to jest twój, właśnie twoja wiara. To, to co ty sobie myślisz, to o czym myślisz, to to się spełnia. Tylko trzeba po prostu w to wierzyć, a jak wierzysz w siebie, no to to jest pierwszy taki yy, napędowy, no, znaczy to jest takie napędowe paliwo, które powoduje, że dalej możemy działać. I ja to tego doświadczyłem. Myślę, że pełno osób tego doświadczyło, kiedy zobaczyło, że yy, coś się zmienia. Nawet teraz, o, nawet teraz, kiedy yy, wypuszczam sobie te filmiki, to też yy, oczywiście mam tam z tyłu głowy, że to jest niemożliwe, ale patrzę też na to, że jest to jednak możliwe, że to się jednak może udać, że pójdzie to w dobrą stronę, jeżeli dobrze ze sobą będę kierował, tak? Jeżeli będę się dobrze czuł z tym wszystkim wewnętrznie ja, dobrze, to myślę, że i słuchacz, i odbiorca również będą się czuli solidarnie ze mną. O, tak bym to nazwał.
Więc rozwój osobisty. Więc myślę, że nawet jeżeli nie masz siły na to, żeby iść do przodu, to może warto się gdzieś zapisać na coś, co Cię interesuje, chociaż trochę, albo co byś chciał zmienić w swojej pracy, albo się rozwinąć w swojej pracy, to może warto byłoby się czymś tam zainteresować, bo każdy z nas ma różne oczywiście yy, jakieś zainteresowania, hobby i tak dalej. Więc warto czasami się zmusić, bo to jest ten pierwszy krok, który jest mega ciężki i od niego tak naprawdę zależy potem, czy pójdziesz dalej, czy też nie. A tak jak kiedyś mówiłem, że lepiej z wiarą przynajmniej, jak, jak mówiłem o wierze, to też lepiej w coś wierzyć, niż nic nie wierzyć. To tak samo lepiej wierzyć w siebie, niż myśleć, że się nie uda, że sobie nie poradzimy. Ja jestem zwolennikiem nauki. Uważam, że człowiek powinien się rozwijać umysłowo cały czas, nie tylko umysłowo, fizycznie też, ale wiadomo, że chodzi o umysł tutaj w tym przypadku, bo raczej można mieć szerokie mięśnie, albo raczej być szerokim i być dobrze rozwinięte mięśnie. O, tak to powinno brzmieć. I, ale no, niekoniecznie poukładane w głowie, więc myślę, że komfort psychiczny i bardziej to, co jest tutaj, jest ważniejsze niż cała reszta. Więc jeżeli na przykład myślisz sobie, że nie dasz rady, no to ja ci mus-, muszę powiedzieć, że jesteś w błędzie. Ja nie mówię, że, <laughs> że skocz bez spadochronu, bo to się nie uda. <laughs> Bo to się może nie udać raczej. Yy, chyba że masz przewidziany plan na to wszystko. Ale z reguły, no sorry, rozumiecie. Wa- ważniejsze jest to, żeby po prostu ta wiara w, w, w siebie, w swoje możliwości prze-, przeobraziła się właśnie w ten rozwój osobisty. Że kiedy poświęcasz się temu, co lubisz, co chcesz robić, albo nawet i nie chcesz tego robić, bo ci się tego nie chce robić, ale chciałbyś rozwinąć w jakiś tam sposób skrzydła, no to warto po prostu się brać za działanie. Ja tak samo róż-, uczę się różnych rzeczy, niekoniecznie zawsze przyjemnych dla mnie, I myślę, że właśnie te nieprzyjemne rzeczy, które powodują we mnie tru-, znaczy powodują trudności w zdobywaniu wiedzy, to powodują, że bardziej człowiek się do tego zadania mobilizuje i bardziej chce to zrobić w taki sposób, żeby się po prostu udało, wyszło, a przy tym się człowiek uczy. Dlatego zawsze uważam, że rozwój jest najważniejszy w życiu człowieka, jeżeli chodzi o ćwiczenie pamięci i no i wiedzy. No, mówi się, że umie-, rodzimy się głupi i umieramy głupi. No, no to fa-, faktycznie tak jest, no bo człowiek nie jest czatem G P T, ani encyklopedią, tak jak kiedyś, jak występowały jeszcze encyklopedie do kupienia, to zawsze się mówiło, że ten to jest chodząca encyklopedia. <laughs> Teraz to już nie wiem, chyba chodzący G P T, ale to nie wiem, czy tacy ludzie istnieją i zapewne nigdy nie będzie tak, że będziemy istotami najmądrzejszymi, że będziemy mogli wszystko wiedzieć, bo się nie da, zwyczajnie się nie da i nawet bardzo dobrze, że się nie da, bo jakbyśmy wszystko wiedzieli, to byśmy się nawet chyba ze sobą nie komunikowali, bo bylibyśmy ponad wszystkim i ponad wszystkimi, bo byśmy byli pewni siebie na sto procent. A tutaj też właśnie ta pewność siebie nie musi być na sto procent, bo nie chodzi o to, żeby być zarozumiałym i myśleć, że teraz ja komuś coś pokażę, ja komuś coś udowodnię. Sobie udowodnij, nie komuś, sobie. Bo ten ktoś tak i tak tego nie doceni. Ten ktoś ci powie, że no spoko. Tak ja często <laughs> miałem sytuacje takie, że e, osiągałem swój cel, mówiąc o tym komukolwiek, no okazywało się, że ten cel był jakby dla tych osób tanim celem, albo słabym celem, albo żadnym celem. Być może w ich mniemaniu to było po prostu szybki strzał w kolano, że człowiek się uczy i po co ci to? Po co mi to? Po to, żeby iść do przodu. Teraz często się mówi o studiach, że studia są e, mało istotne, e, pomału jakby tą rangę e, studiów, studentów zaniża się. Teraz już raczej nie wystarcza magister, bo magister to już praktycznie każdy ma magistra. Pięknie na rowerach skaczą tu. Podoba mi się to, mają pasję swoją. Czekajcie chwilkę, muszę sobie zawiązać buta. Sobie gdzieś tutaj położę fona, bo nie chciałbym się wywrócić <laughs> i, i mieć jakieś przykrości. Czekajcie. I już będę wiązał buta. No. Mamy i lecimy. Więc te uczelnie pomału walczą o studentów. Studenci, no niekoniecznie ludzi stać na studia teraz. No i studenci sobie, nie wszyscy myślą, że, że to jest dobry pomysł, studiowanie, że są na tej uczelni, ale co dalej będzie i tak dalej. Ja myślę, że studia są ważne w życiu człowieka. Sam to przerobiłem, przynajmniej życie studenckie, jak już, <laughs> jak już yy, masz wątpliwości, czy studiować, no to myślę, że a co masz do stracenia? No czas, no. Dobra, Mo- można powiedzieć, yy, że w tym czasie mógłbyś robić coś innego, mogłabyś robić coś innego. No tak, mogłabyś, mógłbyś. A może się okazać, że na przykład nie założysz tej działalności gospodarczej. O, tak, w wielu cudownych książkach piszą, jak to biznesmeni, miliarderzy dosz-, dochodzili do swoich majątków, że porzucali studia na rzecz zakładania działalności. No i myślę, że fajnie to brzmi książkowo, ale rzeczywistość jest troszkę inna. I jednak czy się chce, czy się nie chce, to potem jak się już ma ten odpowiedni wiek i chce się lepszą pracę, to nagle może się okazać, że ten swój czas, gdzie mógłby człowiek poświęcić właśnie na to, żeby postudiować, pouczyć się, no to olał i tak i tak w tym czasie nic nie robił. Czyli lata tak naprawdę stanęły w miejscu, a człowiek postarzał się i już jest troszkę inaczej. Potem z wiekiem nie chce się człowiekowi za bardzo uczyć jeszcze i, i tak dalej. W sensie studiować, bo to już jest coraz ciężej. Też ludzie młodzi przeważnie studiują, no to potem osoby starsze niekoniecznie czują się z tym komfortowo.
Bo pamiętam, też miałem na studiach na uczelni osoby w różnym wieku. No i wiem, że było też im mega ciężko. Oczywiście podchodzili do tego mega profesjonalnie, bo yy, powiem szczerze, że bardziej, znaczy szczerze zawsze mówię, ale yy, jak patrzyłem na to, no to niektórzy potrafili o, no, wykuć dużo rzeczy na, na blachę, ale nie tylko. Potrafili też mieć dobre oceny. No i to był taki szacunek dla tych osób, bo to widać, że ten, kto chce nadrobić stracony czas, przykłada się do tego, bo mu zależy. Więc może warto byłoby iść takim chronologicznym ciągiem, czyli po prostu jeżeli człowiek kończy jedno, to zaczynaj drugie. Nie zastanawiaj się nad tym za, za, za bardzo, bo nie wiesz, kiedy twoje życie się tutaj zakończy. Więc dawaj, korzystaj z życia i już. Na maksa, na maksa żyć. To jest dla mnie mega istotne, mega ważne i myślę, że dla was też. Tylko że nie zawsze mamy możliwości żyć na maksa. Ja nie mówię o tym, żeby bujać się na jachcie, tylko mówię o tym, żeby żyć w zgodzie ze sobą. O to mi chodzi, o ten maksa, bo każdy ma swój maks. <laughs> No, jeden może powiedzieć, że maks dla niego będzie, jak będzie wyrywał na przykład dziewczynę na dyskotece. Inny może mieć maks, jak będzie miał dziesięć Rolls Royce'ów. A inny może mieć maks założenie rodziny i, i utrzymanie, no i dbanie o nią. Bo też do tego zawsze człowiek raczej dąży. Bo nikt nie chce w życiu być sam. A do tego też potrzebna jest i wiedza, i pieniądze, żeby utrzymać rodzinę. Tak. No, bo wtedy też jest, no, no powiedzmy sobie szczerze, nie ma pieniędzy, no to miłość jest raczej, no, trudno może być, o. Może przetrwać, na pewno, ale wątpię w to, że większość związków, przynajmniej to, co teraz widzę, to byłaby oparta na takiej miłości. No, szczerze, ja przynajmniej wątpię. Je, samemu mi się nie udało, a tym bardziej widzę, co jest wokół mnie. Też przecież mam styczność z, z różnymi ludźmi i znam ich historię. I wiem o tym, że nie jest to takie łatwe, jakby się wydawało, że mówimy o miłości, a za chwilę e, okazuje się, że potrzebujesz kupić O, pół kilo yy, mięsa, bo trzeba zrobić yy, rolady. O, a ty nie masz pieniędzy. Masz dziecko, a tu się okazuje, że nie masz jak mu kupić i zapewnić yy, bezpieczeństwa. Bo na przykład masz jakąś odrapaną kawalerkę yy, zagrzybiałą i to nie jest szczyt marzeń raczej twoich. Więc wracając do tematu właśnie o tym rozwoju, żeby rozwijać siebie właśnie po to, żeby nie mieć takich yy, problemów życiowych. Bo to są gdzieś tam, dla mnie to są problemy. Yy, bo żyjąc samemu, no to ty patrzysz tylko na swój problem i niekoniecznie musisz go chcieć udźwignąć. Ale już jeżeli masz kogoś i jesteś i czujesz się przynajmniej odpowiedzialny, bo nie, nie wszyscy się czują odpowiedzialni, no to spróbuj udźwignąć ten ciężar i rozwijaj siebie. Jak rozwiniesz siebie, będziesz czuł wewnętrznie, że ta wiara w tobie wzrasta. Że zaczynasz wierzyć, że się uda, że po prostu potrafisz osiągnąć to, co chcesz. Tak. Jak ja lubię być tutaj wśród tych drzew, naprawdę. Jest mi tak miło, że mogę sobie popatrzeć, posłuchać ptaszków i poddychać świeżym powietrzem. Będę mono, monotonny, nie? Będę. <laughs> Jak powiem, że dziękuję za komentarze. Taki już jestem. Czasami mogę się powtarzać, ale wolałbym tego nie robić, bo chciałbym po prostu mieć non-stop jakiś temat, który nas będzie dotyczył wspólnie. Co wy o tym sądzicie? Co wy sądzicie o tym, żeby zacząć ze sobą współgrać? Fajnie by było, gdybyście mi napisali też w komentarzach, o czym chcielibyście porozmawiać. Bo wiem, że to są moje monologi, a ja bym chciał też dopasować się w sensie takim, bardziej wstrzelić się o w tematykę, którą może aktualnie chcecie omawiać. Bo ja mam oczywiście tematy do omówienia, ale też nie chciałbym yy, sytuacji takiej, że nim dotrzemy do tych aktualnych waszych, to będziemy omawiać tylko moje. Bo ja mam sporo doświadczenia, jeżeli chodzi o moje, no jak każdy z nas, moje życie, akurat w moim przypadku. I różne mnie przypadki, różne sytuacje mnie spotkały. Więc yy, chciałbym się z wami podzielić tymi sytuacjami. A póki co piszcie w komentarzach to, co byście chcieli usłyszeć, to, o czym byście chcieli porozmawiać. I no i myślę, że to tyle. No. Mamy fajną pogodę, cieszmy się tym, bo za niedługo znowu się zepsuje. Co nie oznacza, co nie oznacza oczywiście, że jest źle, bo nie jest źle. Prawda? Nie jest źle. Nie oszukujmy się. Nawet gdy będzie deszcz, będzie tak i tak dobrze. Mm. Zawsze jest dobrze. No, prawie zawsze. Tego się trzymajmy. Tymczasem ja kończę. Pamiętaj, drogi słuchaczu, słuchaczko, pamiętaj. Wierząc w siebie, rozwijasz swoją, swoją duszę, swój mózg i myślę, że swoje możliwości. Więc działaj, idź do przodu, lecimy po swoje. Jak zawsze słyszymy się i widzimy, kiedy będę dostępny. Trzymajcie się. Pa! Hej! Nie powiedziałem jednej rzeczy jeszcze. Że jeżeli macie ochotę ze mną porozmawiać, to po prostu piszcie w komentarzu. Odpowiem. I myślę, że planuję jeszcze na Facebooku po prostu otworzyć sobie stronkę i żebyśmy mogli tam się też komunikować. Więc wszystko w swoim czasie. Pomału się rozwijam, rozwój osobisty. Mm. <laughs> Jak mi to wyjdzie, nie wiem, ale idę w to. Bo myślę, że warto. Po prostu warto. Robię to dla siebie. I oczywiście nic bez was.
Bo no taka jest prawda, no, jeżeli ja coś robię, a puszczam to na YouTube'a, no to sorry, no. Yy, to wy jesteście słuchaczami i to od was zależy tak naprawdę, w jaką stronę ja też pójdę. I tak jak zawsze mówię, bardzo dziękuję za każdy komentarz, za dobre słowo, no za wszystko po prostu, bo dodajecie mi siły, energii do działania i chcę się po prostu przy was rozwijać. Dzięki wielkie. Trzymajcie się i do usłyszenia ponownie. Hej!